Kiedy czasami słyszę, że Polska jest krajem nietolerancyjnym, to zastanawiam się, czy mówimy o tej samej Polsce. Ewentualnie, czy ktoś czasem nie spadł z jakiejś innej planety. Według mnie Polacy są krajem bardzo tolerancyjnym. Mamy przecież tolerancję we krwi. Może i obecnie jesteśmy krajem jednonarodowym, jednak przecież przez wiele wieków schronienie w Polsce znajdowały ludy wyznania mojżeszowego, muzułmanie czy też Karaimi. Osiedlali się w Polsce również Litwini, Ukraińcy, Niemcy. I teraz pojawia się takie pytanie. Dlaczego? Czy dlatego, że w Polsce było tak źle i Polacy byli nietolerancyjni? Czy dlatego, że w Polsce była tolerancja i była możliwość mieszkania takich ludzi w Polsce? Otóż ludzie wyznania mojżeszowego do Polski uciekali z innych krajów przed prześladowaniem, ponieważ w Polsce zawsze panowała tolerancja. I dlatego właśnie w naszym kraju tak wiele różnych narodowości i mniejszości po prostu żyło. Wprawdzie w dalszym ciągu zdarzają się pojedyncze ekscesy, które zasługują na najgorszą naganę, jaka może być, jednak w dalszym ciągu to są pojedyncze przypadki. Jeśli porównamy liczbę ataków na Polaków chociażby w innych krajach, no to ten odsetek dyskryminacji innych ludzi niż Polacy w Polsce jest naprawdę znikomy. I dlatego w dalszym ciągu twierdzę, że żyjemy w kraju tolerancyjnym. Obecnie w Polsce żyje ponad 97% osób narodowości polskiej. Ale czym jest naród? Czym jest społeczność etniczna? Jak wygląda struktura wyznaniowa w Polsce? Oraz czy Polacy to dobrze wykształceni ludzie? Mniej więcej w połowie filmu podam wam prawdziwy news. Powiem, ilu Ukraińców obecnie mieszka w Polsce i to ta liczba będzie w miarę dokładna. I odpowiem na pytanie, czy ci Ukraińcy są śledzeni przez jakieś służby, które kontrolują ich liczbę? Zapraszam.
Daj suba, kliknij dzwoneczek i łapkę w górę.
Pamiętam, jak wiele lat temu w trakcie studiów pewien profesor powiedział, że język jest najważniejszym elementem, który pozwala przetrwać narodowi. Jako przykład podawał Polaków, którzy przetrwali 123 lata niewoli i to nie była taka zwykła niewola. Były próby germanizacji, były próby rusyfikacji, więc to dzięki temu poczuciu silnej narodowości oraz kultywowaniu kultury, języka nasz naród przetrwał. No i to właśnie jest naród, czyli wspólnota ludzi posługujących się tym samym językiem, mających wspólną kulturę, historię i terytorium. Wprawdzie z tym terytorium to tak różnie bywa, ale jednak na ogół to terytorium jest mocno sprzyjającym elementem do podtrzymywania narodowości. Powiedziałem, że Polska jako kraj to w 97% obywatele Polski.
Jednak 1,5% to mniejszości narodowe. Choć przed II wojną światową ta proporcja była inna. Otóż Polacy stanowili zdecydowaną większość. Jednak aż ponad 30% ludności to były mniejszości narodowe. Byliśmy krajem wielonarodowościowym. Jednak w Europie nie my sami. Chociażby nieistniejąca już Jugosławia, ZSRR czy istniejące Szwajcaria, Belgia, Wielka Brytania to również państwa wielonarodowe. Jeśli chodzi o Polskę, to przed wojną największy odsetek mniejszości narodowych stanowili Ukraińcy. Było ich około 14%. Drugą w kolejności mniejszością byli Żydzi. Było ich około 9%. Chociaż zdarzały się takie miejscowości, w których było nawet 50, a i niekiedy 70% wszystkich mieszkańców. Na obecną strukturę narodowościową naszego kraju największy wpływ wywarła II wojna światowa, a konkretnie eksodus oraz eksterminacja części ludności. Dodatkowo po zakończeniu działań wojennych część Ukraińców, Białorusinów oraz Litwinów znalazło się poza granicami Polski na skutek zmiany granic terytoriów Polski. Zaledwie 1,5% to mniejszości narodowe. A jak definiujemy mniejszości narodowe? Otóż jest to grupa ludzi zamieszkujących dane państwo na stałe, jednak różniących się od większości jego mieszkańców właśnie przynależnością narodową, historią i kulturą. Do mniejszości narodowych zaliczymy na przykład Niemców, których w Polsce jest około 1,5 miliona, czy też Ukraińców, których według podręczników jest 1 milion. Ale w zeszłym roku według najnowszych technologii obliczono, że jest ich znacznie więcej. Otóż okazuje się, że Polskę zamieszkuje co najmniej 1 250 000 osób narodowości ukraińskiej. Jak to obliczono i sprawdzono? Czy były zaangażowane jakieś tajne służby do tych działań? Nie. Po prostu według analiz ustalono, że osoba narodowości ukraińskiej i mieszkająca w Polsce to taka, która w swoim telefonie ma język rosyjski lub ukraiński, ma kartę polskiego operatora, ale przynajmniej raz w roku wyjechała poza terytorium Polski do Ukrainy i zmieniła kartę na ukraińskiego operatora karty SIM. Na ukraińskiego operatora. Sprawdzono to tylko i wyłącznie monitorując device printy użytkowników telefonów komórkowych. I voilà, gotowe. Link do szczegółów zamieszczam w opisie tego filmu. Oprócz mniejszości narodowych, takich jak Niemcy, Ukraińcy czy Białorusini, w Polsce mamy również mniejszości etniczne.
Mniejszością etniczną nazwiemy ludność, która zamieszkuje dany kraj, jednak nie utożsamia się z innym narodem. To znaczy w Polsce czują się Polakami, jednak zachowują pewną odrębność historyczną, kulturową i językową wobec mieszkańców danego kraju. Są to przykładowo Romowie, Tatarzy, Łemkowie, a Łemkowie to mniejszość etniczna, która przed wojną zamieszkiwała Beskidy i Bieszczady. Jednak na skutek przesiedleń obecnie zamieszkują głównie tereny zachodniej Polski. Skoro powiedziałem, kim są mniejszości narodowe i mniejszości etniczne, to na koniec chciałbym jeszcze powiedzieć o społeczności etnicznej, czyli ludziach wywodzących się z różnych regionów naszego kraju, posiadających swoje tradycje, na które składają się oryginalne stroje, rzemiosło, muzyka czy też taniec. Do społeczności etnicznej zaliczymy Podhalan, Kaszubów, Ślązaków czy też Łowiczan. Jak już wiecie, Polska jest krajem jednolitym narodowościowo. Jest to na pewno czynnik, który ułatwia znalezienie wspólnej nici porozumienia. Choć wiadomo, że gdzie dwóch Polaków, tam trzy różne zdania na ten sam temat. Niemniej uważam, że dogadanie się jest dużo łatwiejsze niż na przykład w Belgii, gdzie mamy dwa dominujące narody, czyli Flamandów i Walończyków. Albo w Wielkiej Brytanii, gdzie mamy Irlandczyków, Walijczyków, Szkotów, ale także Pakistańczyków i Polaków. Polaków według ostatnich danych w Wielkiej Brytanii jest ponad 1 milion. Polska przed II wojną światową była krajem wielowyznaniowym i większość ludzi różnych wyznań mieszkało obok siebie w zasadzie w zgodzie i poszanowaniu swoich tradycji. Nasz kraj zamieszkiwało około 65% katolików obrządku rzymskiego, 10% grekokatolików oraz 10% prawosławnych i około 2,5% protestantów. Natomiast ludność wyznająca religię mojżeszową stanowiła około 10% populacji. Była to największa diaspora wyznania judaizmu w Europie. Jednak na skutek zagłady, jaka miała miejsce z rąk niemieckich hitlerowskich oprawców oraz na skutek zmian granic naszego państwa, odsetek wyznawców judaizmu, grekokatolików czy też prawosławnych znacząco się obniżył. Do tego stopnia, że w Polsce obecnie 95% społeczeństwa deklaruje się jako ludność wyznania rzymskokatolickiego. Z pozostałych wyznań należy odnotować wyznawców prawosławia, protestantów, świadków Jehowy, grekokatolików czy Żydów. Mało jednak osób wie, że w Polsce znajdują się również potomkowie Tatarów, którzy są silnie zasymilowani z ludnością polską.
i są wyznania mahometańskiego. Przedwojenna Polska, która była silnie zróżnicowana religijnie, po wojnie stała się krajem praktycznie jednowyznaniowym. W Europie występuje duże zróżnicowanie religijne ludności, choć chrześcijaństwo wydaje się być religią dominującą niemal wszędzie. Bo pamiętajcie, że chrześcijanie to są wszyscy wyznawcy Chrystusa, czyli zarówno grekokatolicy, rzymskokatolicy, ale również protestanci i prawosławni. Jednak oprócz chrześcijaństwa zdarzają się miejsca, gdzie znaczna część mieszkańców jest muzułmanami. Przykładowo Albania, Kosowo czy też Bośnia i Hercegowina. Z kolei w Turcji niemal wszyscy wierzący to muzułmanie. Jednak jeśli chodzi o tą Turcję i o europejskość Turcji, no to pamiętamy, że Turcja w niewielkim fragmencie znajduje się w Europie. A mówimy głównie o krajach europejskich. Ostatnia informacja na dzisiaj dotyczy wykształcenia. Liczba analfabetów w Europie w zasadzie nie przekracza 2%. Niechlubnymi wyjątkami w tej kategorii są Portugalia i Malta, gdzie osób nie umiejących czytać i pisać jest nieco więcej. Jednak to nie jest taki duży problem, ponieważ coraz częściej pojawia się w Europie zjawisko analfabetyzmu funkcjonalnego, zwanego potocznie analfabetyzmem wtórnym, który polega na nieumiejętności czytania ze zrozumieniem. Problem ten może dotykać od kilkunastu nawet do niemal 50% mieszkańców poszczególnych państw. Natomiast oprócz analfabetyzmu zauważalne są również różnice w poziomie wykształcenia. W Polsce, podobnie jak i w Europie, około 30% kobiet posiada wyższe wykształcenie, natomiast panowie stanowią 20% społeczeństwa. Szkolnictwo na poziomie szkoły średniej kończy 34% pań i około 29% panów. Z kolei patrząc na przestrzenne zróżnicowanie w wykształceniu, to w miastach średnio 21% zdobywa wyższe wykształcenie, a na wsiach niespełna 10%. W ostatnich latach coraz więcej osób podejmuje studia wyższe i wydawać by się mogło, że jest to zjawisko jak najbardziej dobre. Niestety problemem na polskich uczelniach jest dosyć kiepskie wykształcenie w kierunku przygotowania studentów do pracy w zawodzie. Miejmy nadzieję, że niebawem się ta sytuacja poprawi. Bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału do końca. Zachęcam do subskrybowania kanału, pozostawienia łapki w górę i do usłyszenia w kolejnym materiale.